Jeśli widzieliście poprzednie odcinki tego cyklu, to wiecie już, czym jest asertywność, a także w jakich sytuacjach okazuje się przydatna. Dzisiaj zabieram Was krok dalej i opowiem o technikach asertywności. Zapraszam! Jak zapewne pamiętacie, asertywność zdefiniowałam jako postawę szacunku wobec samego siebie, jak i innych ludzi, z której to postawy wypływa określony sposób komunikowania się z otoczeniem. Bezpośredni, otwarty, jasny i kulturalny. Techniki asertywności są to natomiast konkretne procedury postępowania mające na celu ułatwienie nam skutecznego poradzenia sobie z rozmaitymi trudnościami, które pojawiają się w relacjach z ludźmi. Możemy je stosować na przykład wtedy, kiedy chcemy uciszyć hałaśliwego sąsiada, czy przystopować obrażającego nas agresora, albo odmówić nachalnemu, wywierającemu na nas presję rozmówcy. Teraz pokażę Wam na konkretnym przykładzie, jak wygląda zastosowanie chyba najpopularniejszej techniki asertywności, zwanej zdartą płytą. Pani Beato, chciałabym porozmawiać o Pani zaległościach w pracy. Ale ja w tej chwili nie mogę, bo właśnie biegnę na lunch. To zajmie dosłownie kilka minut. Proszę wyjaśnić mi, dlaczego nie przygotowała Pani raportu, który zobowiązała się Pani dostarczyć dzisiaj? Obiecuję, że wyjaśnię to Pani po południu, jeszcze przed wyjściem z pracy. Mimo to nalegam, żeby porozmawiać o tym w tej chwili. Tylko że tam stygnie mi zupa. Porozmawiamy o tym zaraz po lunchu, dobrze? Jeszcze raz powtarzam, że jest dla mnie ważne, żebyśmy tę sprawę omówiły teraz. No dobrze, skoro się Pani tak upiera. Tak, upieram się. Jak już powiedziałam, zależy mi na tym, żeby wyjaśniła mi Pani, dlaczego nie dostarczyła raportu w terminie. Przeanalizujmy tę krótką scenkę. Jak się już na pewno domyślacie, techniką zdartej płyty posłużyła się przełożona pani Beaty w reakcji na jej próbę odroczenia niewygodnej dla niej rozmowy. Szefowa nie pozwoliła się zbyć, ale konsekwentnie i stanowczo powtarzała swoje oczekiwania tak długo, aż jej podwładna zgodziła się podjąć temat. I na tym właśnie polega technika zdartej płyty, na powtarzaniu tego samego komunikatu aż do skutku. Myślę, że wielbiciele płyt winylowych wiedzą już, dlaczego ta konkretna procedura została nazwana techniką zdartej płyty. Jeżeli płyta jest uszkodzona, to motyw muzyczny nagrany w miejscu zarysowania odtwarza się w kółko. I tak też działa osoba stosująca technikę zdartej płyty. Powtarza wciąż i wciąż na nowo swoje oczekiwania, aż druga osoba na nie zareaguje. Technika zdartej płyty, podobnie jak każda inna technika asertywności, jest konkretną procedurą językową, schematem postępowania, który możemy wdrożyć w określonej sytuacji trudnej. Wystarczy tylko pamiętać, na czym ona polega, a także w jakich okolicznościach się przydaje.
Można więc powiedzieć, że techniki asertywności są swego rodzaju gotowcami, narzędziami, którymi możemy się posłużyć, kiedy przyjdzie stawić nam czoło konkretnej sytuacji problemowej. Dzięki temu, że mamy takie gotowce w zanadrzu, nie jesteśmy bezbronni wobec osób, które postępują z nami nie fair. Co więcej, nie paraliżuje nas stres i pustka w głowie, albowiem mamy do dyspozycji strategie, które ktoś wcześniej stworzył i skutecznie przetestował. Twórcy koncepcji asertywności na przestrzeni lat opracowali wiele technik asertywnych. Większość z nich przetestowałam w moim własnym życiu i muszę przyznać, że wciąż zaskakuje mnie ich prostota, a jednocześnie skuteczność. Dlatego też w kolejnych odcinkach będę przedstawiać Wam następne procedury po to, żebyście i Wy nie czuli się bezbronni w rozmaitych sytuacjach trudnych. Na zakończenie chcę Wam zaproponować wykonanie krótkiego ćwiczenia. Za chwilę zobaczycie dialog dwóch osób, z których pierwsza zachowuje się nieasertywnie. Wczujcie się proszę w położenie osoby numer dwa i zastosujcie w jej imieniu technikę zdartej płyty. Powodzenia! Jeżeli chcecie poznać możliwe rozwiązanie, zerknijcie do opisu odcinka, gdzie tradycyjnie je umieściłam. I tradycyjnie, jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, zapraszam do uniesienia kciuka w górę, a także subskrypcji mojego kanału. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia wkrótce.